Witam Cię bardzo serdecznie. To jest 77. odcinek podcastu Dietetyki opartej na faktach, gdzie bazując na dowodach naukowych staram się przedstawić wiedzę z zakresu żywienia i suplementacji w sposób jak najbardziej przystępny i praktyczny. Nie oszukujmy się, okres świąteczny to czas, w którym wiele osób przybiera na wadze. I co ciekawe, to nie tylko kwestia przypuszczeń czy jednostkowych obserwacji, a danych naukowych, o czym jeszcze szerzej powiem. Co więc możemy zrobić, by temu zapobiec? W dzisiejszym odcinku przygotowałem kilka wskazówek, które mam nadzieję okażą się pomocne i pokażą, jak do tego podejść w sposób racjonalny. Zapraszam do materiału. Zaczynając od swego rodzaju wprowadzenia, warto powiedzieć parę słów o tym, jak to właściwie jest z tym tyciem na święta. I tutaj idealnie jest przedstawić wyniki naprawdę ciekawego badania opublikowanego w roku 2016. A mianowicie analizowano w nim zmiany masy ciała na przestrzeni roku, całego roku, u niespełna 3000 osób z trzech różnych krajów. Dane były wysyłane codziennie przez specjalne wagi, które uczestnicy mieli w domach. Jak się okazało, wszystkie trzy populacje, a więc zarówno Niemcy, Amerykanie, jak i Japończycy, w okresie świąteczno-noworocznym przybrali średnio od pół do 1 kilograma. Ważne jest tu jednak wyrażenie okres świąteczno-noworoczny, bo w rzeczy samej ten przeciętny wzrost masy ciała nie dotyczył tylko tych dwóch, trzech dni świąt, ale okresu już przedświątecznego, aż do nowego roku, a nawet kilka dni dłużej. I odniosę się do tego jeszcze zaraz w samych wskazówkach, ale faktycznie pragnę zaznaczyć, że jest to mimo wszystko okres, gdzie obserwuje się wzrost masy ciała u wielu osób. Co więc możemy z tym zrobić, by temu zapobiec? Po pierwsze, odnosząc się właśnie do wspomnianego zjawiska, warto postarać się nie wydłużać okresu podjadania świątecznych potraw czy wypieków. Niestety często bywa tak, że jedzenie ze świąt zostaje, i to w dużych ilościach, a nie chcąc, by się zmarnowało, wiele osób zajada się tym, co zostało jeszcze nawet tygodnie po świętach. I dokładnie to jest najczęściej przyczyna wzrostu masy ciała w tym okresie. Nie zjedzenie trochę więcej przez 2-3 dni świąteczne, a jedzenie trochę więcej od świąt, a nawet czasem już od Mikołajek nawet, do nowego roku, a niekiedy dłużej. Oczywiście samo ogromne objadanie się w stricte święta też może być problematyczne, ale z reguły to objadanie się wydłuża i to jest większy problem. Jak więc do tego podejść? Zwyczajnie, jeśli co roku po świętach zostaje nam dużo tego jedzenia, to może w tym roku warto wyciągnąć wnioski i zrobić trochę mniej. Można rozdać rodzinie, można nie traktować całego grudnia jak święta, ale faktycznie tylko te dni świąteczne. Warto po prostu podejść do tego z trochę większą świadomością.
Po drugie, warto <laughs> trochę wyluzować, bo to święta po prostu. Zbytnie restrykcje mogą nam i członkom rodziny tylko popsuć humor, a będąc cały czas bombardowanym różnego rodzaju smakowitościami, jest wysoka szansa, że w końcu ulegniemy. A jak już ulegniemy, to możemy popłynąć za daleko. Jeśli z tej perspektywy, o której powiedziałem wcześniej, potraktujemy święta jako faktycznie te 2-3 dni, naprawdę nie musimy się stresować, że zyskamy nagle kilogramy tkanki tłuszczowej. Nie będę też oszukiwał, że z pewnością żadnego wzrostu nie zanotujemy, ale na swoją sylwetkę i zdrowie pracujemy przez cały rok. Święta to mniej niż 1% całego roku, dlatego spędźmy ten czas w dobrym towarzystwie, bez stresu, z radością i uśmiechem. Po trzecie, umiar jest ważny. O ile restrykcji zalecam unikać, to niekontrolowanego obżarstwa również. Jeśli czujemy, że jesteśmy już syci, odpuśćmy. Nie sięgajmy po kolejny kawałek sernika, nawet jak mama bardzo prosi. Sernik nie ucieknie, a trochę asertywności wyjdzie nam na dobre. Po czwarte, warto uważać na alkohol. Nie wszyscy o tym wiedzą, ale alkohol również ma kalorie i to niemało, w czym można łatwo przesadzić. Czysty etanol to około 7 kilokalorii na gram, a w wielu napojach alkoholowych dochodzą jeszcze płynne węglowodany i niepostrzeżenie możemy spożyć naprawdę sporą dawkę energii. Nadmiar energii, który pochodzić będzie również z innych produktów spożywczych, zostanie natomiast odłożony m.in. pod postacią tkanki tłuszczowej. Niestety alkohol dodatkowo osłabia nasze mechanizmy kontroli apetytu i sprzyja przejadaniu się, więc warto mieć to z tyłu głowy i postarać się go nieco ograniczyć. Po piąte, jeśli nie czujesz głodu, to nie musisz jeść. U niektórych się przyjęło, że w ciągu dnia musi pojawić się określona liczba posiłków. Różnie, 3, 4, 5, ale chciałbym zwrócić uwagę, że święta to często lekko zaburzają, że tak powiem, i warto się do tego dostosować. Jeśli po kolacji wigilijnej rano nie jesteśmy głodni, nie trzeba na siłę nic jeść. Jeśli wiemy, że czeka nas w Wigilię bardzo dużo jedzenia, może warto zrezygnować z obiadu kilka godzin przed rodzinnym spotkaniem. Pewna elastyczność może tu wyjść na dobre. Oczywiście po świętach można powrócić do swoich nawyków, ale w trakcie warto rozważyć lekkie zmiany. Po szóste, nie przejmuj się masą ciała chwilę po świętach. Gdy wejdziemy na wagę zaraz po świątecznym podjadaniu, możemy zobaczyć spory wzrost rzędu nawet kilku kilogramów, ale spokojnie, zdecydowanie nie wszystko jest tkanką tłuszczową. Często przez spore ilości jedzenia wzrasta masa treści pokarmowej, która w przeciągu paru dni się unormuje. Może dojść też do retencji płynów, wzrostu poziomu glikogenu mięśniowego i wątrobowego. Zwyczajnie wiele czynników wpływa na masę ciała i trzeba o tym wiedzieć. Działanie pod wpływem chwili i stosowanie głodówek, detoksów, jakichś skrajnych diet odchudzających to nie jest mądre rozwiązanie. Warto wrócić do prawidłowych nawyków żywieniowych i unikać dalszego przejadania się, o czym mówiłem w punkcie pierwszym.
I po siódme, warto się trochę poruszać w ramach okresu świątecznego. To po pierwsze korzystne metabolicznie, w szczególności wokół dużej ilości jedzenia, a po drugie pozwoli nieco oderwać głowę od stołu świątecznego i jedzenia. Spacer z bliskimi to świetne rozwiązanie. No dobrze. Podsumowując, zdecydowanie można nie przytyć w święta, a zwrócenie uwagi na kwestie, o których dzisiaj powiedziałem, mogą nam to bardzo ułatwić. Jeśli faktycznie potraktujemy święta jako święta, a nie cały grudzień, zachowamy umiar, zdrowy rozsądek i wyluzujemy, będzie dobrze. Wiem, że święta dopiero za niecałe 2 tygodnie, ale biorąc pod uwagę to, co przekazałem w tym odcinku, dobrze, że wychodzi wcześniej. Życzę wszystkim spokojnych i zdrowych świąt, a ja się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!